Witam wszystkich, będzie rozegrana bitewka Szwecją. Niestety ostatnio bitwy mi zupełnie nie udają się. Mam tam jeden kill na bitwę, może nawet mniej. Czasami jakaś asysta, przejęcie strefy. Ostatnio no, słabiutko, słabiutko idzie, więc możliwe, że się pojawią samoloty dużo wcześniej niż się spodziewałem, bo po prostu bitwy mi nie wychodzą, nie mam z czego nagrać, tak szczerze mówiąc. Tutaj będzie właśnie przykład takiej bitwy, gdzie tym IKV-em teraz zrobię jednego killa i to jest dosłownie ostatni kill IKV-em i potem już inne pojazdy. A najbardziej właśnie bym chciał tego IKV-a pokazać, w szczególności, że to jest bardzo dobry pojazd, tylko że ja nie jestem jeszcze do niego jakoś przyzwyczajony chyba, bo coś słabo mi nie idzie. Jeszcze się nim nie ograłem najwyraźniej. Mimo tego, że mam już go parę dni, no to coś nie wychodzi. Ale liczę na to, że będzie wychodzić w przyszłości. Zresztą no, to jest fenomenalny pojazd, tylko że ja jakiś jestem wybitnie nieudolny w tym graniu tym pojazdem, no niestety. No, widać jeden kill, przejęcie strefy. No i niestety jedno z największych Nemezis, bo są dwa Nemezis tego pojazdu. Jeden to jest pojazd przeciwlotniczy, drugi to jest samolot i za niedługo będzie można zobaczyć, dlaczego samolot to jest Nemezis tego pojazdu. Bo no niestety mnie tutaj samolot załatwi, że tak powiem. Niekoniecznie do końca, ale mnie dobije potem czołg, bo już nie będę w stanie nic zrobić po tym ataku samolotu. I teraz będzie można właśnie zaobserwować Nemezis w akcji. Cyk, kierowca, działo nowy albo ładowniczy, jedno z dwóch. Już jestem uziemiony i mnie dobił jakiś kurde czołg średni. No i niestety, niestety. Taka kolej rzeczy. Dalej mam ten sam samolot, jest to właśnie ten, który widać, B239, chociaż powiem tak, samolot jest bardzo dobry i nim w miarę gram, więc nie ma problemu. W bitwach samolotowych raczej będą tam 2-3 kile, jak mi dobrze pójdzie. No to nie jest problem tym samolotem 2-3 kile zrobić, można teraz bardzo łatwo zaobserwować dlaczego. Po prostu leci seryjka i chłop wyparowuje sobie. No niestety tutaj tym samolotem polegnę. Dostanę po silniku. Gdybym nie dostał po silniku, może by coś to jeszcze było, ale dostałem po silniku, już postanowiłem, że wyląduję. Wylądować się nie udało, przez to, że chciałem hamulec nacisnąć i niestety po naciśnięciu hamulca się wydupcyłem samolocikiem, także też bardzo niemądrze poczyniłem, ale no niestety trudno się mówi. I tu ostatnia akcja w tej bitwie, czyli pelotka na samolot. Że tak powiem, uda mi się trafić. No i trafiłem. Dziękuję za oglądanie. I tyle.